Proponuję, żeby się skupić na rozwiązaniu, które istnieje. Ono jest proste. Dlaczego? Bo wykorzystuje możliwości obecnej przepisów wyborczych, ogólnie rzecz biorąc.
Ordynacja wyborcza.
Ordynacja wyborcza dzisiejsza, jej nie trzeba zmieniać i nie zmienimy, bo wiele ludzi mówi, ona jest zła, nie zmienimy jej, bo jak? Nie zmienimy naszej sytuacji gospodarczej, bo jak?
Do linionego rynku. Ja nie wiem, co napisać.
I dlatego teraz właśnie wykorzystując mechanizmy istniejące już ordynacji wyborczej, trzeba zadziałać w taki sposób, czy to przez antypartię, czy przez inne partie, które zadeklarują to zrobić, żeby wprowadzić wir i demokrację oddolną. Inaczej zapamiętajcie,
Dobra, mogę, czyli żeby wprowadzić wir i próbuję coś wyłapać.
no nie, bo
Tworzymy oddolne struktury.
Ja chciałem, słuchajcie,
nie dam rady.
Próbuję coś wyłapać, no.
ja tylko...
Bardzo dziękuję, ale ja nie dam rady. W ten sposób to nie jest rozmowa konstruktywna.
Ja tylko zostań kamerzysta, słuchaj.
W 5 minut ja nie będę w stanie wytłumaczyć Państwu tego, jak można prosto uratować Polskę.
Zostań
Jeżeli ja będę cały czas poganiany, to po to, żeśmy się spotkali tutaj i
To niech pan powie, no.
Tak.
mówiono mi, teraz powiemy sobie o szczegółach.
5 minut każdy ma do powiedzenia. Proszę panie.
Nie wie pan, 5 minut to nie, bawimy się tutaj w jakiś taki, ja nie wiem co, ale ja nie mam ochoty brać udziału w czymś, co mi daje 5 minut na wytłumaczenie czegoś, co ja godzinami tłumaczę.
Dobrze, panie, ale ja...
Nie dam rady. Rozwiązanie, ordynacja wyborcza, porozmawiajcie z panem Markiem. Ja mam 7 godzin do jechania, dlatego poprosiłem.
Przepraszam.
Ale panie Jerzy, jak tak będziemy po kolei
Chciałbym pana prosić, żeby pan został mimo wszystko.
Ale nie, bo mi się 5 minut kończy, a za chwilę będziemy mówić o rzeczach, które nie są rozwiązaniami.
wychodzić, no to do niczego pozwolimy na to.
Nie chcę tracić czasu na rozmawiania o tym, co kogoś tam interesuje, co kogoś tam.
Ale chwileczkę, no panowie, panowie, no.
Przepraszam.
Mam 7 godzin do jechania. Dziękuję bardzo.
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Słuchajcie.
Przepraszam. Przepraszam. Za wiele ludzi tu, którzy pojechali daleko i proszę pan szanujcie ich z powodu jeden, dwa ludzi, którzy traktują pana nie tak, jak pan uważa, nie jest dobrze, jak pan wyjedzie.
To nie wracam, dlatego że to nie ma sensu.
Proszę, pan wraca do nas.
Skończyło się. Ja sobie zrobię.
Jedyną rzeczą, którą według mnie, Tomek, można stąd wywieźć z sensem i nie porobi się to, co się teraz porobiło, to nie wymuszanie, żebyśmy tutaj przyjęli za wszelką cenę jakiś dokument, jakieś rozstrzygnięcie, bo jest na to 5 minut czasu. Widzicie, jakie są efekty tego obcinania czasu. Dwóch wybitnych ludzi wyszło z sali. Cała koncepcja, że my tu musimy coś przyjąć, jest absolutnie według mnie niewłaściwa. My tutaj możemy tylko i wyłącznie przedstawić pewne tezy i niektórzy je zgłosili, jak kolega tutaj, prawda, Marek, Inny kolega, zróbmy po prostu z tego swoisty protokół, jako wnioski do dyskusji, debaty ludzie. My to powinniśmy nie rozstrzygać za 200-300 tysięcy ludzi naszego środowiska i co mamy wszyscy robić, tylko pokazać propozycje, bo to jest ten etap, a nie zatwierdzać, wiecie, że on ma propozycję, państwo mają propozycję, spiszmy je. My po to transmitujemy, po to będziemy też budować parlament, który będzie miał więcej czasu i więcej ludzi będzie decydowało o tym, czy ten wniosek, czy ten, czy tamten. Tym bardziej widzicie, jest potrzebny parlament, który pracuje w dłuższym sensie. Więc proponuję potraktować to spotkanie jako miejsce zgłoszenia różnych propozycji do dalszej dyskusji, bo dalej nie będziemy tego głosować, to jest za mało ludzi do głosowania.
Jeżeli my tutaj pozwalamy, żeby wyszedł i opuścił tą salę człowiek, który uratował życie setkom, tysiącom ludzi i my go nie potrafimy zatrzymać, to ja wam dziękuję serdecznie za współpracę, też opuszczam salę.
No to bardzo dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Jak ci to nie potrafią wysłuchać, słuchaj, że 5 minut dla każdego czy 3 minuty, to to jest arogancja, Wojtku. To jest właśnie przykład.
Traktujcie to jak chcecie, mogę być arogancki.
Nie, ale ja traktuję jako arogancję, bo twoje zachowanie jak najbardziej pokazuje, że Zięba nie wytrzymał, profesor nie wytrzymał, a cóż wy jesteście lepsi?
Ja się solidaryzuję z panem Ziębą. Bardzo mi przykro, drodzy państwo.
Ale to twój wybór, to solidarność, proszę bardzo.
Nie mogę pozwolić na to, żeby człowiek, który ratuje życie, latał
Albo się albo się łączycie, chociażby książę, jeden, drugi, trzeci.
Ale beze mnie tu się nic nie stanie.
Przepraszam, my jesteśmy tu nie na własne ego, tylko na rozwiązanie. Proszę pan też zostaje, wystarczy, że dwa ludzie chodzili, jaki my dajemy sygnał na zewnątrz. Proszę, jesteśmy tu, żeby rozwiązać problemy, a nie na ego.
Proszę, idźcie państwo, poproście pana Ziębę, żeby przyszedł, ja też zostanę.
Okej, ja próbuję to kolejny raz.
Ale tak miało być.
Proszę, trzymajcie.
Słuchajcie, tak uwaga. Kto nie akceptuje regulaminu tego spotkania, to proszę, żeby opuścił salę i tyle.
Ale Tomek, ale po co teraz jeszcze dzień? Polska pozwoliła na wszystkie strony. On akceptuje, my wszyscy to stworzymy.
Czy mogę jedno zdanie dla uspokojenia? Czy mogę jedno zdanie dla uspokojenia całej sytuacji? Otóż sprawa polega na nieporozumieniu, dlatego że i wyłącznie na nieporozumieniu, dlatego że opowiadając pod tytułem 7 grzechów opozycji, w tym jest zawarty sposób. Czyli no, może tego nie dopowiedziałem, ale wydaje mi się, że da się zrozumieć.
Przeciwdziałanie temu, no. Nie, no oczywiste, no.
Po to wymieniam 7 głównych, kardynalnych błędów, jakie opozycja popełnia, żeby wskazać na program działania. No co należy zrobić?
Oczywiście, no.
Należy tych 7 błędów.
Ale to zrozumie, to jest jasne.
No dokładnie. Natomiast obydwaj rozmówcy, mam wrażenie, no bo w wypowiedzi doktora Zięby pojawiało się: znajdźcie sposób, żeby uzyskać znaczącą reprezentację w Sejmie. No to jest bardzo dobra wypowiedź, tylko wszystko zależy od tego sposobu.
Ja Tomaszu powiem, jeśli mogę. Stanę tutaj, żeby plecami nie stać do nikogo. Jurek Holenderek, przyjechałem z Wrocławia. Słuchajcie, kochani, ja myślę tak, w odpowiedzi na to, co pierwszy rozmówca powiedział, że brak centralnego ośrodka i jednocześnie nadmiar rozproszeń organizacyjne. Dwa tematy, dwa projekty chciałbym zgłosić. Jeden to jest projekt e-centrum, czyli tak jak powstał internet na zasadzie zniszczą jeden ośrodek dowodzenia, to drugi przejmuje inicjatywę. E-centrum przewiduje, skoro mamy 2000 kilkaset, 463 ileś gmin, w każdej gminie są, nazwijmy, trójki czy tam inne zespoły, które znają się. Przepraszam panie, bo jak jebnie internet, to z palcem w dupie się obudzimy, bo się okaże, że nie mamy komunikacji, nie mamy telefonu. Czyli ja muszę znać, gdzie Tomasz mieszka, gdzie kolega mieszka i tak dalej. I to jest robota na dzień dobry. W tym sensie będzie rozproszone, że trudne do wychwycenia, prawda? Bo zamkną jednych, zabiją drugich, następni działają. Natomiast internet na dzień dobry, ale to muszą być trójki, które sobie przekazują. Na przykład przyjedziemy do swoich miejsc po tej debacie, musimy przekazać tę energię i krótko mówiąc, niech media sobie żyją swoim życiem, my musimy mieć zespoły, które znają się z imienia, nazwiska. Na gwizdek spotykamy się, mówimy, tak jak z 10 tysięcy parafii w Polsce, tak musi być co najmniej 10 tysięcy ambon naszych, takich nazwijmy cywilnych i patriotycznych. To jest jeden temat. Drugi temat łączy się, można powiedzieć, z tą informacją, którą profesor Matyja przekazał na tym wykładzie, na zakończenie naszego spotkania.
Tylko wiesz, dlaczego tego tamtej myśli nie wiążecie? Bo napisałem e-centrum, tak?
Ale tutaj mam dwa. Czyli
Ale nie wiem, jak zapisać tamtą myśl, co wyraziłeś.
jako struktura, wiesz, można powiedzieć, organizacyjna.
A masz jakieś doświadczenie? Już zrobiliście coś w tej materii? Już coś zrobiliście?
W 2001 roku zrobiłem, Tomaszu, i wtedy, wiesz, na szczęście komuniści, którzy rządzili, stwierdzili, bo się bali tego projektu, że pomyślą i tak dalej.
Tylko to jest to.
To działa. I to było wtedy oparte.
Dobra, czyli zapisujemy jako co, tworzenie zespołów działania.
Ja ci to prześlę w mailu szerzej, żeby było, bo to można by ciężko komunikować.
Nie, no to tutaj chcemy coś tutaj dzisiaj przedstawić na sali.
No dobrze, to pytaj, a ja ci dopowiem, co potrzebuję.
No to jak nazwać ten drugi projekt? Bo pierwszy napisałem e-centrum.
E-centrum. A drugi projekt edukacyjny, to co powiedział Matyja. ABC demokracji bezpośredniej. Czasami Matyja zdradzał tam, można powiedzieć, Uchońskiego, że we Wrocławiu działa jakaś grupa, która ten projekt edukacyjny, można powiedzieć, opracowuje. Jestem autorem tego projektu. Matyja, profesor, jest autorem wykładów, których będzie kilkadziesiąt. I te wykłady, tutaj no, zdradzam <laughs> rąbek tajemnicy, będą nagrane na płytach po to, że te grupy w centrach dostaną płytę, bo nie każdy ogląda w tym jednym czasie internet, nawet jak nie będzie internetu, edukują się, a jednocześnie działają w warunkach, można powiedzieć, Oddolnej demokracji i tutaj będzie ukłon w stronę wszystkich telewizji, od Janusza zaczynając, żeby ten projekt był emitowany nie tylko w jednej telewizji na zasadzie wyłączności i to być może Januszu się połączy z twoim projektem Wolnych Ludzi, bo to muszą być struktury, które będą doedukowane. Matyja podpisał umowę i łączy nas umowa, z której wynika, że będzie to robione konsekwentnie, rok po roku, miesiąc po miesiącu. I tutaj odpowiedź na temat, można powiedzieć, refleksji Matyi i mojej. Zięba mówi cały czas,
Tylko wiesz co, ja nie wiem, wy mnie nie rozumiecie. Chciałbym coś, kurde, napisać.
jak jest można.
Jak nazwać ten projekt, żeby...
Edukacja ABC demokracji.
No to pisałem, ABC demokracji bezpośredniej i co, warsztaty szkoleniowe, co to jest? Co to ma być?
Nie, no dotarcie z wiedzą na temat jak...
O widzisz, no to teraz zaczynam rozumieć.
No dobrze, swobodna wypowiedź, ty mnie korygujesz, pytasz i...
Dotarcie, czyli prowadzenie warsztatów, tak?
Nie warsztatów, uniwersytet, to powiedział Matyja.
Prowadzenie
Uniwersytet Edukacji Bezpośredniej imieniem Matyi.
Uniwersytet, dobra, Uniwersytet Demokracji.
Imieniem Mirosława Matyi. No i później tyle roboty jest, natomiast w tej chwili chodzi o jedno, żebyśmy wyjeżdżając stąd chcieli współpracować, nie obrażali się, bo Matyja Zięba mówi tak, dajcie mi 350 posłów, prowadzę demokrację bezpośrednią. Jedna wielka lipa. Skąd weźmie? Dziękuję, to tyle, jeśli potrzeba, to dodam.
A ja tylko jedno stwierdzenie chciałam. Mirosława Zabłocka. Jesteśmy w trakcie zakładania stowarzyszenia i to działalność oddolna się będzie liczyć. I ta oddolna moja będzie do pana piła, żeby pan mnie też wziął pod swoje...
Mów mi Jurek, słuchaj, Tomasz powiedział, że jesteśmy kolegami.
Rozumiem. Tak, tak, więc do ciebie piję ze względu na to, że moja będzie mała partyjka, tak? Moja partyjka, moje stowarzyszenia.
No, mamy sobie pomagać.
Tak, a ty jesteś większy, więc ja do ciebie jak gdyby też, ale rozumiesz, żebyś ty mi pomógł, bo ja jestem cienka, ja jestem słaba i na tym polega.
Ja mam większy brzuch tylko, więc to... Oczywiście, no, temu to ma temu służyć.
Czyli mówimy tworzyć oddolne struktury.
A co mam zapisać?
Tak.
Proszę.
Czy nic? Czy mam coś zapisać, czy...
Tak, proszę pana, proszę ciebie, tworzyć oddolne struktury.
Dobrze.
Na tym to polega, na bazie stowarzyszeń, bo tylko to nam zostaje w tej chwili, tak?
Mamy 1000 stowarzyszeń.
Mogą być, ale te stowarzyszenia się nie znają i po to dzisiaj tutaj jesteśmy i dlatego mówię, że ci panowie, którzy wyszli, powinni już być na tyle gruboskórni, że nawet jak na nich wiadro pomyj się wyleje, to powinni po prostu popłynąć sobie i stać na miejscu, bo Polska jest ważniejsza. Polska jest najważniejsza.
Mam do Ciebie prośbę. Faktycznie. Gdybyś mogła teraz przejść na drugie piętro, po drugiej stronie tego korytarza, oni tam wszyscy teraz poszli. Posłuchał konwencji, przeszło i teraz się schowali w grupie miłość, cywilizacja i ten. Gdybyś poszła do nich i powiedziała im to, co powiedziałaś o nas.
Ja jeszcze krótko, bo taka mi idea przeszła u mnie akurat, żeby zrobić coś takiego jak, bo u nas już korporacje wchodzą po prostu do kurortu, coś takiego jak korporacje non-profit, czyli coś, co mi nie będzie dawało zysku jako przedsiębiorcy, tak, bo ja mam z czego żyć, ja nie muszę zarabiać tych pieniędzy, ale wybije narzędzia zaniżania cen, tak, i niszczenia mieszkańców w naszym mieście, bo to się tak kończy. Korporacja wchodzi, przejmuje rynek, później robi, nie wiem, 30 zł za dobę od osoby, nasze biznesy wszystkie stoją, a duża polska korporacja...
Stara żydowska zasada, która
Jak to ująć?
Czyli zabrać im rynek.
Jak to ująć? Odebranie rynku?
Korporacje non-profit. Działanie na wzór korporacji non-profit. Czyli pokrywamy koszty pracowników i tak dalej, i tak dalej. Oni nie zarabiają, więc się po 3, 4, 5 latach ludzie zastanowią, po co mamy tam płacić więcej, jak tu możemy mniej. I przejdą po prostu.
No to tak nie do końca, bo my padniemy, oni dalej przetrzymają.
Chodzi o to, że
No to zależy jak ktoś funkcjonuje.
Bardzo dobra, bardzo dobra propozycja.
Koleżanka ma tutaj propozycję. Bo już jest głośno.
To imię, nazwisko.
Ja troszeczkę inaczej się przygotowałam do tego wszystkiego, bo myślałam tak bardziej gospodarczo. Niemniej tu się wszystko wpisuje to, co Pan te 7 punktów podał. I ja bym chciała może przedstawić moje tutaj punkty, jakie sobie spisałam. Może się urodzi jakiś strategiczny jeden punkt. Mnie by zależało, żeby nie zmarniał potencjał młodych ludzi i wyłuskać ludzi z talentem i zaprzęgnąć ich do jakiejś działalności. Ktoś może być na polu właśnie działalności jakiejś politycznej, inny jakiś z pomysłami do jakichś naukowych zadań. Mnie również <clears throat> po moich doświadczeniach, <clears throat> przepraszam, <clears throat> aby wszystkie akty gospodarcze były precyzyjne i bez możliwości interpretowania ich. Żeby nie było cwaniactwa, że każdy interpretuje na swoją po prostu modłę, korzyść. Ja pamiętam jeszcze w latach 90. akt się czytało i się go stosowało, a później różnej maści prawników się namnożyło i zaczęli się bawić w interpretację.
Czyli precyzja aktów ustawodawczych, tak?
Tak.
Tak. Egzekwować zadania nałożone na instytucje i urzędy, żeby to ten urzędnik się bał petenta. W dalszym ciągu to jest od tylu lat.
Egzekwowanie?
Zadań nałożonych na instytucje. Weźmy chociażby teraz ten sanepid. To jest typowy przykład. Glifosatu nie pilnują to, co walczy Bustowski, ale z jakimś dziwnym zagrożeniem po prostu
Klienci.
w tych różnych restauracjach czy różnych barach.
Czyli tak zwana karność urzędników, tak?
Tak, bezkarność.
Tak.
Żeby karni byli.
Karni urzędnicy.
Karni urzędnicy.
Zdyscyplinować urzędników.
Spowodować tak, żeby, bo ja miałam tu na myśli działalność gospodarczą, żeby
Czyli wprowadzenie odpowiedzialności urzędników? Czy co to miałeś na myśli?
tak wyegzekwowanie zadań.
Wprowadzenie...
O to
No to już napisałem. Egzekwowanie, to już napisałem. Egzekwowanie zadań nałożonych na instytucje i urzędników.
Tak.
Tak?
Zaraz zgubiłam się tutaj. Bardzo ważne, żeby zadbać o rynek krajowy, tak zwane rezerwy, bo my chyba żadnych rezerw nie mamy. Kiedyś były magazyny, tak jak ja pamiętam, się odstawiało do różnych magazynów. Teraz ja nie wiem, co my mamy. Czy my mamy, czy nie mamy.
Wojskowy kontekst.
Nic społeczeństwo nie wie. Te wszystkie rzeczy są ukrywane.
Jak to chcesz nazwać? Jak to chcesz nazwać? Stworzenie rezerw rynkowych?
Zasobów państwa.
Nie, no rezerw żywnościowych i innych, obronnych.
Rezerw państwowych. Żywność. Żywność publiczna. Tak? Ochrona wody, wód naszych przecież jeszcze też.
I jednym z ważnych dla mnie, i to takich na przestrzeni lat, żeby nie ignorować ruchu racjonalizatorskiego, żeby wspomagać nasze wynalazki, publikować i ułatwiać wdrożenie ich.
W Izraelu.
Tak, przeważnie.
Ja mam doświadczenie z tym.
No tak.
A jeszcze do tego punktu ochrona wody może gdzieś tam by się władowała.
No właśnie, ja mam też.
Aha, masz. No.
Szerzej, bogactw naturalnych.
Mam jeszcze zlikwidować koncesje, nie te strategiczne, tylko zlikwidować przeróżne koncesje.
Na broń w szczególności.
I mam taki pomysł, nie wiem, jak się Państwo odniesiecie do tego, <clears throat> żeby zlikwidować izby lekarskie, adwokackie, tego typu rzeczy. Przecież ci ludzie mają wykształcenie.
Powołać konkurencyjne społeczne wydobyć. Niech być konkurencja.
Przecież Tetela już robi, buduje razem z kilka lekarzami tu nowe izbę lekarzy, która będzie na stronę obywateli.
Tak, tak.
To jest właśnie nasza bolączka, uważam, bo ci ludzie przecież kończyli długie studia, składali egzaminy i odpowiadają za to, co robią przed sądami. W jakiej racji tworzyć jakąś sztuczną materię typu właśnie izby lekarskie, czy ten, to się tworzą kasty.
Czyli zdelegalizować.
Tak, zdelegalizować właśnie tą strukturę.
Zapisałem. Likwidacja wszelkich izb.
A dla działalności gospodarczej zrobić, czy wszelkiej, zminimalizować stary problem od lat. Do jednego urzędu rozpoczęcie działalności gospodarczej. Wiemy, jak to wszystko wygląda.
Jeszcze rzemiosło, Haniu, było rozszerzyć.
No tak.
Rzemiosło.
No to już się narodzi. To są moje wszystkie propozycje.
Znaczy, ja nie wiem.